Taką sałatkę trzymam nawet 5 lat. Na początek weź 3 umyte papryki w różnych kolorach. Wyczyść środek papryk z nasion. Pokrój paprykę na mniejsze części, a następnie w paski. Przełóż pokrojoną paprykę do dużej plastikowej miski. Weź dużego ogórka, odetnij końcówki, a następnie pokrój go w dość cienkie plastry i dodaj do miski z papryką. Następnym składnikiem jest cebula. Weź dwie cebule, pokrój w plastry, a następnie przełóż do miski. Do takiej sałatki potrzebujesz również pomidorów. Weź 4 pomidory i pokrój w dość duże kawałki. Czosnek pokrój w cienkie plasterki. Na koniec weź dużą ilość świeżej pietruszki i drobno posiekaj. Dodaj składniki do miski. Do miski dodaj około 100 ml oleju oraz jedną łyżkę soli. Wszystkie składniki dokładnie wymieszaj. Odstaw je na godzinę. Weź 3 duże słoiki. Przełóż sałatkę do każdego z nich mocno dociskając łyżką. Pozostały sok z warzyw dodaj do każdego słoika. Następnie zasyp je jedną małą łyżką cukru oraz jedną małą łyżką octu. Dokładnie zakręć słoiki. Aby można było odstawić słoiki z sałatką do piwniczki, należy je jeszcze poddać krótkiej pasteryzacji. Na dnie szerokiego garnka połóż bawełnianą ściereczkę. Ustaw słoiki obok siebie, tak aby się nie stykały. Wlej wodę maksymalnie do ponad połowy wysokości słoików. Ustaw średnią moc palnika i doprowadź wodę do wrzenia. Zmniejsz moc do małej i pasteryzuj tak słoiki przez około 10 minut. Słoiki przechowuj w chłodnym i ciemnym pomieszczeniu. Ten sposób sprawi, że będziesz mieć pyszną sałatkę przez cały rok. Ogórki w chińskiej zalewie robię na okrągło. Te ogórki smakują tak dobrze, że wyjadam je prosto ze słoika. Przygotowanie jest bardzo proste i nie wymaga pasteryzowania słoików. Weź miskę ogórków, które wcześniej zostały wyczyszczone. Następnie zetrzyj ogórki na plasterki za pomocą tarki. Tak przygotowane ogórki wrzuć na durszlak. Posiekaj jedną dużą białą cebulę w drobną kostkę. Dodaj cebulę do ogórków. Wsyp do nich także jedną łyżkę soli. Delikatnie wymieszaj zawartość. Pozostaw ogórki na kilka minut, aby z nich wyciekł nadmiar wody. W tym czasie przygotuj zalewę. Do garnka z wodą dodaj czosnek i sól. Następnie dodaj równe części oleju roślinnego i octu. Następnie dodaj płatki słodkiej chili lub przyprawę w proszku. Poczekaj, aż woda się zagotuje. Mieszaj w razie potrzeby. Kiedy zalewa się gotuje, weź średniej wielkości słoik. Włóż na dnie dwa małe liście laurowe i kilka ziaren pieprzu. Delikatnie wrzuć do środka plasterki ogórków. Wypełnij cały słoik. Dodaj łyżkę nasion sezamu na wierzch plasterków. Następnie zalej całą zawartość słoika zalewą. Zamknij słoik. Gotowe słoiki odstaw w zacienione, chłodne miejsce na 12 godzin. Po tym czasie są już gotowe do jedzenia.
Tajny składnik popularnej surówki. Dzięki niemu surówka jest lepsza niż w restauracji. Weź pół główki kapusty, pokrój ją bardzo drobno w paseczki, przesyp pokrojoną kapustę do miski, następnie obraną i umytą marchewkę zetrzyj na tarce, po chwili zetrzyj również jedno duże jabłko. Takie starte warzywa dodaj do miski z kapustą. Teraz wyciśnij sok z połowy cytryny. Całość dopraw solą oraz pieprzem. Dodaj majonez i dokładnie wymieszaj. Teraz czas na tajny składnik surówki. To kalarepka. Nie zdziw się, dzięki temu warzywu poprawisz smak tej surówki. Jedną kalarepę obierz. Po czym zetrzyj na dużych oczkach tarki. Dodaj ją od razu do miski w prawie gotową surówką. Wymieszaj starannie do połączenia składników. Przełóż ją do innej miski. Surówka gotowa. Podawaj do smacznych domowych obiadów i patrz, jak szybko znika z talerzy. Nie wyrzucaj skórek arbuza. Zamiast tego zamień je w pyszną, pożywną przekąskę. Skórki arbuza można kisić, tworząc niecodzienną przekąskę. Zacznij od dokładnego oczyszczenia skórki arbuza. Pozostaw odrobinę czerwonego miąższu owocu, aby wzmocnić smak i kolor dania. Weź czysty słoik i dodaj 3 laski chrzanu. Chrzan nada skórkom wspaniały, pikantny smak. Następnie dodaj trochę świeżego koperku. Koper nie tylko dodaje smaku, ale ma również właściwości antybakteryjne, które pomagają w procesie fermentacji. Na koniec dodaj 3 ząbki czosnku. Po przygotowaniu słoika z chrzanem, koprem i czosnkiem nadszedł czas na dodanie głównego składnika, czyli skórki arbuza. Włóż kawałki skórki ciasno w słoiku. Jednak upewnij się, że jest wystarczająco dużo miejsca na zalewę. Ma ona kluczowe znaczenie dla kiszenia. Użyj pełnej łyżki soli na litr wody. Dobrze wymieszaj sól w dzbanku, aż całkowicie się rozpuści. Sól pomaga zakonserwować skórki arbuza i sprzyja rozwojowi pożytecznych bakterii. Wlej solankę do słoika, upewniając się, że wszystkie skórki są zanurzone. Solanka powinna całkowicie przykryć skórki, aby zapewnić równomierne kiszenie. Zamknij szczelnie słoik i odstaw go w temperaturze pokojowej. Proces ten potrwa od 2 do 5 dni, w zależności od preferencji smakowych użytkownika. Powinny być kwaśne, lekko słone i pełne smaku. Zrób w ten sposób kalafior. Steki chrupiące na zewnątrz, a miękkie w środku. Weź duży kalafior i usuń wszystkie zielone liście. Jest to kluczowy krok, aby zapewnić czyste, równe plastry. Weź patelnię i włóż do niej plastry kalafiora. Do patelni wlej wrzącą wodę, tyle żeby każdy kawałek kalafiora był zanurzony. Gotuj steki pod przykryciem przez około 5 minut. To sprawi, że będą idealnie miękkie. Weź talerz i wymieszaj mąkę z ulubionymi przyprawami.
Ja używam papryki, czarnego pieprzu i czosnku. W osobnej misce rozbij jajka i roztrzep je. Ugotowane plastry kalafiora dokładnie obtocz w mieszance mąki i przypraw. Następnie zanurz go w roztrzepanych jajkach. Powtórz proces panierowania dwa razy dla lepszego smaku. Rozgrzej oliwę z oliwek na patelni. Gdy będzie gorąca, dodaj panierowane steki z kalafiora. Upewnij się, że jest wystarczająco dużo oleju, aby boki steków również się smażyły. Smaż każdy stek przez około 4 minuty, aż będą złociste i chrupiące. Dla dodatkowego smaku nałóż na steki plasterki słodkiej papryki i posyp je startym serem. To fantastyczna alternatywa dla tradycyjnych dań mięsnych. Steki z kalafiora są smaczne i robi się je bardzo sprawnie. Faszerowana kapusta. Zaimponuj wszystkim tym obiadem. Na początku weź dwie marchewki. Zetrzyj je na tarce. Do miski z mięsem mielonym dodaj wcześniej startą marchewkę. Wsyp także przyprawy. Sól, pieprz i przyprawy do mięsa. Teraz przygotuj kapustę. Odetnij kilka liści i przekrój ją na pół. Usuń wewnętrzny korzeń i twardsze liście, robiąc przy tym wgłębienie w każdej połówce kapusty. Zostaw resztki liści na później. Za pomocą dużej łyżki dodaj farsz mięsny do wgłębień w kapuście. Wyrównaj powierzchnię farszu. Pozostałości kapusty dodaj do blendera, do którego dodaj także całą puszkę pomidorów. Dopraw pieprzem, solą, 3 ząbkami czosnku. Następnie wlej także 300 ml bulionu drobiowego. Wszystko dokładnie zmiksuj na gładką masę. Umieść kapustę z farszem na naczyniu żaroodpornym i wlej zmiksowaną mieszankę do naczynia. Dodaj 2 plasterki masła na wierzch i zamknij naczynie. Włóż do piekarnika i piecz przez 40 minut w 180 stopniach. Następnie wyjmij i pozostaw do ostygnięcia na 10 minut. Ta genialna kapusta faszerowana mięsem mielonym sprawdzi się na obiad, ale także kolację dla gości. Wygląda i smakuje wyjątkowo.